Zobaczymy.
Mogłem siadać, tylko fajny jest.
Cholera bez
A i teraz umrze ze śmiechu.
Twoja, twoje zdrowie.
Chyba go to przyjęcie rozbawiło. Mówi, he, tyle ludzi. Tyle ludzi. Niuniu.
Oj, Niuniu się śmieje.
Niuniu.
Dziecko zobaczyło tyle jedzenia nagle.
Się cieszy, mówi, ojej.
Pewnie, no, cały tydzień to inaczej trochę wygląda.
Jakieś tyle jedzenia nagle na stole, nie wiem, co się dzieje.
E, to nie jest takie gorące.
No ale Hania, jak
Dobre,
To jest takie leczo.
widzisz głupia babko?
Słuchaj, no podobne, nie, no to jest co innego.
A, ale podobne tak.
Kiciu.
No podobne, bo to też są,
Kiciu.
no ale przede wszystkim...
Ale dobre.
No,
Tak mi smakuje.
chlebka sobie.
A tu gdzie chleb?
Bo to na nie robiła kolana.
No,